Moi drodzy, witam Was po krótkiej przerwie. Przerwie takiej troszeczkę wakacyjnej, ale wracamy już do, mam nadzieję, w miarę regularnych nagrań, do materiałów, które szykujemy specjalnie dla Was. A jako że sporo się dzieje w świecie rajdowym i tutaj jakby wakacji nie widać i w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata, ale także w Mistrzostwach Europy. Zbliża się kolejna runda Mistrzostw Świata, rajd Ypres, ale w Mistrzostwach Europy zbliża się kultowy, bardzo znany rajd Barum. No i właśnie na tym rajdzie zobaczymy kierowcę, z którym udało mi się porozmawiać i udało mi się porozmawiać, kontynuując pewien cykl, o którym mówiłem Wam kilka tygodni temu, w miejscu jego pracy, czyli w samochodzie rajdowym. Troszeczkę poopowiadał o swoim samochodzie rajdowym. Filip Pindel, bo o nim mowa. Filip startujący w tym roku, koncentrujący się na startach w rajdowych Mistrzostwach Czech. Bardzo szybki, sprawny kierowca, który myślę doskonale, świetnie odnalazł się w tym samochodzie przednio-napędowym, samochodzie, który robi różnicę. Zresztą posłuchajcie sami, jak opowiada o swoim miejscu pracy, jak lubi to miejsce pracy, jak lubi swojego Peugeota, który myślę, że stanowi bardzo dobrą maszynę rajdową, ale także daje mu bardzo dobry krok rozwojowy, czy możliwości do rozwoju jego kariery, jego umiejętności rajdowych, a przecież o to chodzi w życiu każdego kierowcy rajdowego. Filip odwdzięcza się też szybką, sprawną jazdą, a tę rozmowę przeprowadziliśmy podczas Marten Rajdu Strzelińskiego, podczas tegorocznego rajdu, więc zapraszam Was serdecznie na nagranie z Filipem ze środka jego samochodu rajdowego. A ze mną jest Filip Pindel, a raczej ja jestem z Filipem, który zaprosił mnie do wnętrza swojego samochodu rajdowego. Cześć Filip.
Cześć, cześć, witam.
Powiedz, jaki to samochód i troszeczkę o parametrach dla wszystkich naszych widzów, którzy nie wiedzą, czym się ścigasz.
To jest rajdowy Peugeot 208 Rally 4. Ma silnik o pojemności 1,2 litra. Uturbiony, 220 koni, 280 Nm w okolicy, także jest czym jechać.
No jest czym jechać i to nie jest spokojny samochód zdecydowanie.
Nie, absolutnie nie. No na trybie drogowym może mi przypomina swoją normalną wersję, ale na stage'u, na trybie odcinkowym już absolutnie nie.
Absolutnie nie, ale to jest takie dobre miejsce pracy, komfortowe miejsce pracy dla ciebie.
Bardzo, bardzo. Trochę ciasno, ale idealnie. Wszystko jest pod ręką, wszystko jest na swoim miejscu, także...
No to dobrze, zaczynamy od koła kierownicy i opowiedz nam, jak jest ona dopasowana do ciebie i pozycja twoja za kierownicą, jak ona wygląda.
No, pozycja jest dość wygodna, dość nisko kierownica właśnie na poziomie mniej więcej serca, żeby ręce się nie męczyły. Podobno to tak działa, tak mnie uczyli. No, siedzę jak najwyżej mogę, no, w kasku, w całym sprzęcie, no to już wyżej nie mógłbym usiąść. No, niewiele co prawda widzę, muszę się naciągać czasami, ale tak to ma wyglądać.
Tak to ma wyglądać. Wyświetlacz przed tobą, co on pokazuje?
No, wyświetla tak naprawdę wszystkie parametry, możemy odpalić. Trochę mu zajmie to, ale na trybie odcinkowym no to jedynie bieg tak naprawdę jest na głównej pozycji i jakieś tam temperatury. No tu mamy dojazdówkowy, a tu mamy właśnie już rajdowy. To jest tylko ciśnienie oleju, temperatura oleju i wody, prędkość i obroty.
I to jest ci potrzebne. Do ilu obrotów kręcisz ten silnik?
O, no powyżej 5000 troszkę.
Czy on sprawia, uturbiony silnik w ośce, czy on sprawia problemy, że jest no, być może na takich wolniejszych nawrotach zbyt czasami narowisty, czy też nie?
No, jeżeli nie jestem ostrożny i poniesie mnie trochę z gazem, no to zdarza się, że gdzieś tam go wyniesie. No ale jest to jak najbardziej do opanowania i wszystko zależy od podtrzymania mapy.
No i trzeba mieć szybkie ręce i dlatego dobra pozycja za kierownicą pomaga.
Jasne, jasne.
Dobrze, przechodzimy do tych przycisków, które są w panelu środkowym. Powiedz, co tutaj zmieniamy, co robimy tymi przyciskami?
No z opcji luksusowych, no to mamy sterowanie szybami, elektryczne pozostałe na szczęście. No tu mamy zapłon, start, rozrusznik tak naprawdę. Tu mamy przełączenie między właśnie trybem drogowym, normalnym, spokojnym, a stage, czyli pełną mocą. Tu mamy procedurę startu, którą się odpala. No właśnie przełączenie między jeszcze setem asfaltowym i szutrowym. No i właśnie podtrzymanie mapy. W zależności jak bardzo ma dmuchać, jak bardzo ma być gotowy do przekazania mocy.
Czy mapy są osobne na tryb asfaltowy i na tryb szutrowy?
Nie, nie, nie. Ale właśnie na luźnej powierzchni, znaczy na mokrym też na asfalcie używamy niższego podtrzymania. Właśnie po to, żeby ten uturbiony samochód tak nie wyrywał do przodu i był łatwiejszy w opanowaniu.
Tutaj też widzę, pilot ma do dyspozycji wyświetlacz i na nim widzi głównie dystans, prawda?
Tak, tak. To jest halda, żeby mógł się też połapać na dojazdówkach, gdzie mniej więcej jesteśmy i ile nam jeszcze zostało.
No i zaskakująco, myślę, dużo, jeżeli chodzi o różne samochody rajdowe, współczesne samochody rajdowe, bardzo dużo przestrzeni tutaj w nogach, prawda?
Tak, to nie ma wszystkich wygłuszeń, żadnych luksusów, ani innych mat, więc przestrzeni jest dość dużo, no jedynie karbonowe kuwety i to tak naprawdę tyle.
Jest to samochód, no myślę, którym można pojechać bardzo szybko, skrzynia biegów, oczywiście hamulec ręczny, pozycja także na wysokości serca.
Tak, wszystko jest bliziutko siebie, no nawet nie 10 cm, no tu jest z 5 może. Żeby jak najszybciej to wszystko zmieniać, jak najbliżej było. Może włączymy. No mamy jeszcze korektor siły hamowania, dokładnie, gdzie możemy przekazać więcej siły hamowania na tył bądź na przód, w zależności od przyczepności i tak naprawdę preferencji kierowcy.
I często to zmieniasz na przykład na odcinku specjalnym, czy pomiędzy odcinkami specjalnymi?
Tak, tak, zdarza się, no ostatnio na rajdzie tak naprawdę zależnie od odcinka, bo niektóre były mokre, śliskie i no wszystko się zmienia też, w zależności od zużycia opony nawet czasami, gdzie na przykład już przednia opona już nie daje rady i ma trochę mniej przyczepności, więc przekazujemy to trochę bardziej właśnie naprzód, żeby się tył nie blokował z kolei.
I to już są takie rajdowe niuanse, które także podczas trzeciego Marten Rajdu Strzelińskiego możesz sobie testować.
Tak, tak, jak najbardziej oczywiście.
Na domowym rajdzie, jak się czujesz na tym rajdzie?
No wspaniale oczywiście, pod domem praktycznie OS, gdzie przemierzam go od dziecka, także no domowo, no nie dość, że na mojej ziemi, że tak powiem, to sponsorowany przez mojego głównego sponsora.
No fantastycznie, fantastycznie. Powiedz, czy twój tato jeździł na prawym fotelu tego samochodu rajdowego z tobą?
Jeździł, zdarzyło mu się, chociaż robi to niechętnie, bo no nie lubi prawej strony. <laughs>
Ale ostatnio ty też najeździłeś się na prawym fotelu. Szkoła Vittorio Canevy. Opowiedz coś o wyjeździe do Włoch.
No naprawdę odcinki tam mają mega ciekawe, mega wąskie, mega kręte i bardzo techniczne. Uczyłem się od Andrea Crunoli, który no, w samochodzie klasy Rally 2 jest naprawdę szybkim kierowcą. Nawet wygrał Monte Carlo ostatnio w klasie. Także no, naprawdę dużo wiedzy, dużo notatek, bo po pierwszym dniu siedziałem 2 godziny i zapisywałem tą całą wiedzę, żeby to nie uleciało. No, dużo pracy, dużo nowych wiadomości i teraz będziemy to wdrażać pomału.
Czy coś cię zaskoczyło? Jakieś zupełnie nowe informacje się pojawiły podczas tych, no można powiedzieć, szkoleniowych dni?
No, troszeczkę zmieniona linia, trochę inne podejście do pokonywania zakrętów, no ale powiedziałbym, że to są podstawy, ale trudne do doprowadzenia do perfekcji.
No to trzymam kciuki, żebyś wdrażał je w życie. W Mistrzostwach Czech i nie tylko.
Dziękuję.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.